Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Dziś naszym gościem w studiu Telewizji Kujawy jest pan Arkadiusz Lewandowski, prezes klubu Koszykówki Włocławek. Witam.
Dzień dobry.
Panie prezesie, od zakończonego sezonu minęło niecałe, no troszkę ponad 2 miesiące. Kibice na forach zastanawiali się, jak będzie wyglądał skład Anwilu na nowy sezon. Była cisza, był sezon ogórkowy, ale klub szybko tutaj podjął pewne działania, no i w tej chwili skład już domknięty, zapięty, mocne nazwiska, wymienię chociażby tutaj z przeszłością NBA Ricky Lido, Tony Wroten, to będą te strzelby w nowym sezonie?
Ja myślę, że zawodników z poważnym nazwiskiem jest wiele więcej, aniżeli te dwa, które pan wymienił. Rzeczywiście o nich mówi się najwięcej, ale nie zapomnijmy o Chase'ie Simonie. Jest z nami Michał Sokołowski. Z Torunia przyjechał Krzysiek Sulima. Także wydaje mi się, że zespół jest mocny na dzisiaj oczywiście, bo ja podkreślam, że dopiero zaczynamy przygotowania, wiele rzeczy może się wydarzyć i trzeba do sprawy podejść bardzo spokojnie i z pokorą.
Jak wyglądały negocjacje z agentami tych zawodników? To była trudna sprawa?
To wszystko zależy i od zawodnika, i od jego pozycji w rynku, i od tego, jakie wymagania mają agenci. Każda sprawa jest indywidualna tak naprawdę. Zdarza się, że dosłownie w ciągu jednego, dwóch dni kontrakty są zawierane, a czasami negocjacje trwają tygodniami. Czasami się okazuje, że mimo rozmów czy próby dyskusji do zawarcia kontraktu nie dochodzi. To zupełnie normalna okoliczność.
Podkreślał Pan w różnych tutaj wywiadach, w różnych serwisach, że celem Anwilu w tym sezonie, oprócz obrony Mistrzostwa Polski, to będzie też ciekawsze, lepsze pokazanie się w Europie, w Lidze Mistrzów. Właśnie te nazwiska, też wspomnimy o Łotyszu Freimanisie, mają to zapewnić?
No taki jest plan. Rzeczywiście dwa razy z rzędu zdobyliśmy Mistrzostwo Polski. Myślę, że jesteśmy w dobrym miejscu, jeśli chodzi o Polską Ligę Koszykówki, Energa Basket Ligę. W zeszłym sezonie zaczęliśmy wracać do Europy. W tym sezonie kontynuujemy swoją przygodę z BCL-em. Rzeczywiście taki jest plan, takie jest założenie. To, co powiedziałem, wydarzyć się może wiele. Jesteśmy na początku tej drogi, będzie ona żmudna i zalecałbym oczywiście pokorę, natomiast plan jest taki, żeby rzeczywiście co najmniej wyjść z grupy w rozgrywkach FIBA.
Zespół rozpoczął już przygotowania, były pierwsze treningi. Kiedy tak pełną parą ruszycie, no bo wiadomo, że Michał Sokołowski będzie na Mistrzostwach Świata, pozostali zawodnicy już trenują?
Wszyscy poza rzeczywiście Michałem, który leci do Chin na Mistrzostwa Świata, i poza Rolandsem Freimanisem, on ma troszeczkę kłopotów rodzinnych, żona wylądowała w szpitalu, więc zakładamy, że jeszcze w tym tygodniu do nas dołączy. Reszta pracuje, oczywiście treningi to jedno, do tego cała logistyka wokół zespołu, którą w tej chwili tak naprawdę trzeba zrobić. Myślę oczywiście o samochodach, mieszkaniach, wszystkim tym, żeby chłopcy czuli się komfortowo. Tak czy owak zaczynamy, jesteśmy na początku, pierwsze sparingi wkrótce, zobaczymy.
A czy jest już znany kapitan na nowe rozgrywki?
No, wedle wiedzy, którą zasięgnąłem na scenie na Biesiadzie Kasztelańskiej, ma być to Szymon Szewczyk. To tak pół żartem, pół serio. Oczywiście szatnia wybiera sobie kapitana. To nie jest tak, że ani klub, ani nikt inny nie narzuca takich rozwiązań. To jest rzeczywiście funkcja, nazwijmy ją honorowa. Szymon z natury rzeczy jakby jest predestynowany do tego, żeby być kapitanem. Po pierwsze jest najstarszy w zespole, a po drugie znamy usposobienie Szymona ze swoim filozoficznym podejściem do życia i gadulstwem. Zdecydowanie najlepszy kapitan, jakiego można sobie wymyśleć.
No, wspomniał właśnie pan, panie prezesie, o Biesiadzie Kasztelańskiej. To wydarzenie było kilka dni temu. Chociażby te kolejki długie za podpisem, za zdjęciem z koszykarzami, to robiło wrażenie. Później sama prezentacja. Dla zawodników, którzy są już we Włocławku od paru sezonów, to pewnie nie jest nic nadzwyczajnego. No ale ci wspomnieni właśnie Amerykanie byli pod wrażeniem tego wydarzenia?
Amerykanie byli pod wrażeniem. Myślę, że wszyscy dobrze się bawiliśmy. To było co prawda krótkie wyjście na scenę, no bo taka jest formuła biesiady. W tym roku wyjątkowo wcześnie organizator, firma Carlsberg, nas zaprosiła na scenę. Myślę, że lepiej to wygląda i gdyby mnie było decydować, wyszlibyśmy pewnie wieczorem, tak jak zwykle. Zresztą tak byliśmy również umówieni z trenerem Miliciciem. Przepraszam w jego imieniu wszystkich kibiców. Po prostu fizycznie nie zdążył na prezentację. Myśmy założyli, że wyjdziemy tak jak zwykle około 20, 21.
No, była to 19 w tej edycji.
Tak, dokładnie tej godziny brakło. Igor dosłownie pół godziny spóźnił się na prezentację. Uspokajam wszystkich, bo też spotkałem się z takimi głosami, czy to aby nie jest tak, że trener sobie gdzieś od nas odejdzie. Nigdzie nie odchodzi, trenuje ciężko z zawodnikami od kilku dni, wszystko jest pod kontrolą.
No właśnie, teraz kolejna sprawa. Nie tak dawno konferencja prasowa z pana udziałem. Nowy sponsor dołącza do grona tutaj osób wspierających koszykówkę włocławską, Mez Polska. I tak przy okazji również podpisania tej umowy ciekawy turniej zapowiada się we Włocławku 7-8 września. Anwil zagra z Maccabi Tel Awiw.
Tak. Rzeczywiście dołącza do nas sponsor o dużym potencjale i dużej woli współpracy, a przede wszystkim, co szef firmy Mez Polska podkreślał, jest wola działania na rzecz lokalnej społeczności. Domówiliśmy dość szybko, przyznaję, warunki umowy trzyletniej o dobrym finansowaniu dla spółki. To też pozwala nam oczywiście zwiększyć założenia budżetowe i do tego jakby rodzajem prezentu dla kibica, ale również podkreśleniem tego, że Mez Polska obchodzi 25-lecie swojego istnienia. 7-8 września gramy, myślę, bardzo dobry turniej. Dawno takiego dobrego turnieju we Włocławku nie było. Przyjeżdża Maccabi, przyjeżdża Partizan. Ja to mówiłem na konferencji, powtórzę, nie gramy z Partizanem nie dlatego, że nam się nie chce, a wręcz przeciwnie, ale taka była prośba, czy wręcz warunek Partizana, tak, że skoro już przyjeżdżają i na turniej z Maccabi, życzą sobie grać z Maccabi.
Z powodów logistycznych, tak?
Ustąpiliśmy im miejsca, zagramy w pierwszym dniu z Arką, a A w niedzielę jakby wisienką na torcie będzie nasz mecz z Maccabi. Już w tej chwili wszystkich Państwa zapraszam.
No właśnie, na tej konferencji również wspominał Pan, że to jest mocny sponsor, solidny sponsor. Nie chcę pytać o pieniądze, natomiast użył Pan takiego sformułowania, że jest to trzecia kwota po mieście i po Anwilu.
Tak, to prawda, ja zawsze podkreślam, Anwil S.A. jest najważniejszy dla nas, to jest nasz sponsor strategiczny, dzięki któremu klub jest w tym miejscu, w którym jest. Do tego duże wsparcie od lat tak naprawdę z gminy, od pana prezydenta Wojtkowskiego. To też są duże kwoty. Nie ma obyczaju mówienia o przychodach z poszczególnych umów, więc Państwo wybaczą, w tym miejscu też nie powiem, ile dostajemy od Mez Polska, ale to są naprawdę bardzo poważne kwoty.
I to będzie na 3 lata.
I rzeczywiście tak, umowa jest trzyletnia, kwoty są duże, natomiast ja też absolutnie chcę w tym miejscu podkreślić rolę tych wszystkich sponsorów pozostałych, nazwijmy ich, czy to będą sponsorzy główni, czy to będą sponsorzy, czy nasi partnerzy. Każda złotówka jest dla nas ważna. Wszystkich szanujemy tak samo i myślę, że a ten czas teraz następuje, będziemy za chwilę też ogłaszali na naszej stronie internetowej, na Facebooku zawarcie nowych umów.
No i na zakończenie naszej rozmowy sprawa karnetów. Wiadomo, że zainteresowanie koszykówką we Włocławku, zwłaszcza po tych dwóch mistrzowskich sezonach, nie maleje, wręcz pewnie rośnie. Karnetów, z tego co uzyskaliśmy informację, będzie 3000, 2800 dla tych, którzy ewentualnie przedłużą swoje abonamenty na kolejny sezon. Do wolnej puli trafi 200 wejściówek. Są podwyżki, ale pewnie były nieuniknione, zwłaszcza że są nowe nazwiska i były sukces.
Ja podkreślam, że tak naprawdę, oczywiście tak, karnety są droższe, natomiast po pierwsze można go nabyć w systemie ratalnym, co jest nowością, a więc jest to raptem kilkadziesiąt złotych miesięcznie do wydania. Po drugie wprowadziliśmy też nowość, sprzedaż na rundę zasadniczą. Można sobie wtedy dokupić bilety na fazę play-off i na fazę pogrupową BCL. Czy to są wysokie ceny, czy niskie, pewnie każdy z nas ma swoją optykę. Karnet jest też troszeczkę inaczej obliczony. Ja podkreślam, że w zeszłym sezonie rzeczywiście ceny karnetów były wyższe, ale trzeba pamiętać o tym, że też i więcej meczów w tym karnecie oferowaliśmy. W tym sezonie jest jeszcze więcej. Jeśli dokładnie policzymy, w zeszłym sezonie tych meczów było w cenę karnetu jakby indywidualnych biletów wliczone mniej niżeli teraz. Rzeczywiście zainteresowanie ogromne. Hala ma tylko 4000 miejsc, może i na szczęście 4, bo do niedawna przecież tylko 3,5.
No tak, mamy dwa sektory teraz dostawione za koszami.
Tak, dostawione. Nie na wszystkie sektory jest prowadzona sprzedaż karnetów i nie będzie prowadzona. Od razu wyjaśniam, są takie sytuacje na przykład w play-offach, że my jako klub musimy oddać do ligi kilkadziesiąt biletów.
w określonych sektorach. Przyjeżdżają goście z innych miast. To zresztą widzieli Państwo choćby na finale z Toruniem, spory sektor dla Torunian. A więc musimy się zabezpieczyć w tego typu miejsca. Do tego oczywiście nasi sponsorzy, grupy zorganizowane, przyjezdne, kibice z H1 kupują określone ilości biletów, stąd musieliśmy wprowadzić określony limit. Mam świadomość, że oczywiście zapotrzebowanie jest dużo większe, ale tych 2800 to są, czy około 2800 karnetów to jest wielkość z zeszłego sezonu. Liczę, że tych 200 czy około 200-300 karnetów nowych no, wystarczy dla wszystkich chętnych.
Dla tych karnetowiczów z poprzedniego sezonu ta sprzedaż już się rozpoczęła.
Tak, zaczęliśmy sprzedaż, zainteresowanie ogromne, zarówno jeśli chodzi o sprzedaż w internecie, jak i w kasach. Ja zalecałbym spokój, mamy 2 tygodnie na to, żeby kupić karnet na ten sezon, jeśli jesteśmy posiadaczami karnetu z sezonu poprzedniego. W tej chwili tworzą się spore kolejki, myślę, że nie warto po prostu stać w tych kolejkach. Wystarczy sobie w dowolnie wybrany dzień do nas w godzinach, o których poinformowaliśmy, zawitać w kasie i ten karnet kupić, bądź jeśli uznają Państwo za, a myślę, jest to wygodniejsze.
Przez internet.
Dokładnie tak.
Jeszcze w nawiązaniu do biesiady kasztelańskiej, turniej Kasztelana za miesiąc?
Turniej Kasztelana będzie w dniu 20 września i z uwagi na to, że mamy w tym sezonie jakby dwa turnieje, <clears throat> zmieniliśmy troszeczkę formułę turnieju Kasztelana, to jest tylko jeden mecz, ale za to z kolejnym naszym przeciwnikiem z zagranicy, VEF Ryga, znany we Włocławku, byli już Łotysze. U nas kilka dni wcześniej zagramy z Ciboną Zagrzeb w Toruniu, także myślę, że powinniśmy być zadowoleni z zestawu naszych sparring partnerów.
No z pewnością emocji nie zabraknie, a przed nami bardzo długi sezon.
Tak, długi, ciężki i zalecałbym dużo spokoju i pokory, bo trzeba pamiętać, że oczywiście cele mamy jakie mamy, natomiast w sezonie dzieją się rzeczy najróżniejsze. Czy to kontuzje, czy troszeczkę uciekająca koncentracja, czy zmęczenie. Wiele rzeczy może się na to złożyć. I jeśli zdarzą się niespodziewane porażki, oczywiście wszyscy będą próbowali natychmiast wyciągać jakieś wnioski. Zalecałbym spokój. Zaczynamy pierwszym oficjalnym meczem 25 września, tak jest.
Super puchar.
W Kaliszu gramy o Superpuchar. Nie ukrywam, że też z trenerem Miliciciem założyliśmy sobie, że ten Superpuchar w tym roku spróbujemy wygrać.
Tu stawiamy kropkę, niech to będzie puenta. Widzom jeszcze przypomnę, że dziś naszym gościem studia Telewizji Kujawy był Arkadiusz Lewandowski, prezes klubu Koszykówki Włocławek. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.